I pojawiło się coś niespodziewanego, czyli Frizu odpowiedzią na dramę, co zwykle nie ma miejsca. No i w storkach oprócz przypomnienia, że w sumie to lokal jakościowo wyszedł ok i produkt zebrał props książula, odniósł się tutaj do kwestii faworyzacji, no i cała wina spadła na pracownika.
Chciałbym też ogłosić i przeprosić przede wszystkim, że coś takiego się wydarzyło i też powiedzieć, że my od, od, od momentu publikacji, kiedy to zobaczyliśmy, odpalamy kamery, wszczynamy śledztwo u nas wewnętrznie, no i na pewno zostaną wyciągnięte konsekwencje w stosunku do pracowników, którzy te kebaby składali.
Ponoć mieli ich od początku specjalnie instruować, że nie ma u nich czegoś takiego jak faworyzacja i patrząc na te poprzednie głośne akcje, jak na przykład Chajzer faworyzował influencerów, to naprawdę głupotą byłoby nie ostrzec pracowników, by nie doprowadzali do takiej sytuacji. Szczególnie z pozycji Friza, który na pewno zostanie poddany pod taki test. Więc ja w sumie kupuję to, że mogli instruować tych pracowników, żeby nikogo tam nie faworyzowali. Następnie Mrożon zapowiedział dogłębne śledztwo, Przemek Pro zapowiedział, że nagrają jakiś film i pokażą nawet nagrania z kamer, żeby wyjaśnić sytuację.
Od razu przyjechałem tutaj sprawdzić kamery, żeby dowiedzieć się, co się stało, bo u nas nie ma opcji na żadną faworyzację i dobrze wszystko sprawdziliśmy. Kochani, my ważymy mięso dla każdego gościa, więc teraz w rogu macie timelapse, gdzie widzicie cały dzień, jak to mięso jest ważone.
Dobrze chłopaki, róbcie śledztwo i zbierzcie cały zespół do rozkminki, kto wrzucił o łyżkę więcej składników do tego kepsa. Proponuję z tego postępowania wyciągnąć konsekwencje w postaci trzydziestu lat więzienia oraz stu tysięcy złotych grzywny. Pracownik musi pamiętać do końca życia, żeby takich frajerskich numerów nie odstawiać. Ewentualnie wystrzeliłbym go z procy, co wy się macie tam męczyć. Wiadomo, żarciki, ale zakładam, że komuś się po prostu coś pomyliło, może się zestresował. W końcu jak pracuje tam od dwóch dni, no to chyba jest jakiś taki margines błędu. Potem dostaliśmy jeszcze follow-up do afery kebabowej. Panowie wrzucili cały film, gdzie mamy też nagrania z kamer, jak cała afera kebabowa przebiegła i okazało się, że po prostu warzyw za dużo pracownik wrzucił, bo wrzucają warzywa z łapy.
I dochodzi jeszcze kwestia warzyw, które nasza załoga daje z ręki. I tu został popełniony kolejny błąd, bo tych warzyw też zostało dane za dużo.
Kolejny błąd. Yy...
Ale z dobrych rzeczy okazało się, że nikt nie został za to zwolniony, bo dużo osób spekulowało, że ta gadka o wyciąganiu konsekwencji będzie wiązała się z tym, że po prostu ktoś w głupi sposób straci pracę, ale panowie powiedzieli, że nikt nie został zwolniony.
My nikogo nie zwalniamy, po prostu zdarzają się błędy ludzkie, to jest preotwarcie, więc szkolimy naszą załogę i ciśniemy dalej.
Tak.
Więc w sumie props.